Jak rozpoznać, że naprawdę podobasz się dziewczynie? Dziewczyny to zagadkowe istoty, które nie zawsze wprost wyrażają swoje uczucia. Chcesz się zorientować, czy naprawdę podobasz się dziewczynie? Przeanalizuj jej zachowanie. Jeżeli podobasz się dziewczynie, będzie się starała odwracać twarzą w twoją stronę, nawet w większym towarzystwie. Tułów i palce u stóp również będą zwrócone w twoją stronę. Sympatia do ciebie sprawi, że dziewczyna będzie podświadomie naśladować twoje gesty, ruchy, pozy. Spróbuj poprawić włosy albo dotknąć ręką nosa, a później sprawdź, czy powtórzyła te same ruchy. Jeżeli przy tym dziewczyna zalotnie nawija na palec pasemko włosów albo często poprawia fryzurę, to znaczy, że z tobą flirtuje. Próbując cię zdobyć, będzie się ona starała wyglądać jak najładniej. Być może zmieni fryzurę, zacznie nosić obcisłe i bardziej kuszące ubrania albo mocniej malować usta. Będzie próbowała cię dotknąć. To sposób na to, żeby się zbliżyć. Chociaż niektórym dziewczynom z trudem przychodzi przekroczenie bariery fizycznej. Będzie zatrzymywać na tobie spojrzenie albo od razu uciekać przed wzrokiem, kiedy tylko na nią popatrzysz. A pod wpływem produkowanej przez jej nadnercza adrenaliny, w twojej obecności źrenice jej oczu będą się rozszerzać. Jeżeli dziewczyna się tobą zainteresowała, postara się zdobyć jak najwięcej informacji o tobie i twoich byłych partnerkach. To ostatnie jest jej potrzebne, żeby zrozumieć, jaki typ dziewczyn ci się podoba. Dziewczyna, której się podobasz, będzie śmiać się z twoich żartów, nawet jeżeli nie są szczególnie zabawne, i być może obdarzy cię nie w pełni zasłużonymi komplementami. Będzie szukać pretekstu, żeby z tobą porozmawiać. Na przykład doda cię do znajomych w mediach społecznościowych, polubi i skomentuje twoje zdjęcie. W większości przypadków postara się odpowiedzieć ci od razu, jak tylko dostanie twoją wiadomość. Będzie chciała, żebyś się nią zaopiekował, dlatego przygotuj się, że będziesz musiał oddać swoje rękawiczki, kiedy nagle zmarzną jej dłonie, albo pomóc jej odrobić zadanie domowe z fizyki. Mamy nadzieję, że przeprowadzona analiza wykazała, że się jej podobasz. A jeżeli nie, to obejrzyj nasze filmiki z sekretami, jak zdobyć każdą dziewczynę i napisz nam, czy ci się udało. A wy, jakie znacie jeszcze sposoby na okazanie sympatii? Napiszcie o tym w komentarzach, nie zapomnijcie o polubieniu naszego filmiku i zostawieniu suba na kanale. Cześć!